Aktualizacja jeden dwadzieścia Trails and Tails po polsku. Wszelakie ogony jest najnowszą aktualizacją Minecrafta. Tam, czy, niestety, cytuję, koncept nie jest zobowiązaniem, więc nie oświadczymy w niej nowego lasu brzozowego, ale zajmamy to nowy biom i nie tylko oczywiście, ale o tym w dalszej części materiału. Został dodany nowy rodzaj drewna, jakim jest drewno bambusowe. W oczywiście jego wyroby i unikalna dla bambusa mozaika. Żeby uzyskać bambusowe deski, najpierw trzeba skraftować blok bambusa ze czterech jego sztuk. Dopiero z, z, z bloku bambusa można zrobić deski i unikalną mozaikę. Podczas prezentacji drewna bambusowego myślę, co to tam wisi. A to jest nowa wariant tabliczki, wisząca tabliczka. Tak. Kraftujemy ją z sześciu desek i dwóch łańcuchów. Uzyskujemy w ten sposób um, sześć tabliczek. Na blokach z mniejszą kolizją, na przykład płotkach, łańcuchy się układają inaczej niż na zwykłych. Zwykłych. Zwykłe tabliczki nie zostały zapomniane, bo na nich i oczywiście na wiszącym wariancie można napisać z obu stron i żeby poprawić tekst, nie trzeba niszczyć tabliczki, wystarczy na nią kliknąć prawym przyciskiem myszy.
myszy. Żeby zablokować mo- możliwość edytowania, wystarczy ją nawoskować i kliknąć prawym przyciskiem myszy przy plaster miodu na tabliczkę. Jedno nawoskowanie nie działa na obie strony. W aktualizacji zostały dodane dwa nowe pasywne moby, Wielbłąd i Sniffer, który wygrał w ostatnim Majkonie. Nie. Sniffer po polsku niuchacz jest prehistorycznym mobem, czy nie możemy go spotkać naturalnie. To znaczy, że można go tylko ja a nie. W nowym systemie, jakim jest archeologia, ja możemy go w cudzysłowie rozkopać, a dokładnie jego jajko szczotą z słów żwiru. Jajko snifera musi po prostu jajko snifera po postawieniu na zwykłym bloku wykreś, wykluje się po dwudziestu minutach na zwykłym bloku, a na bloku mchu po, po dziesięciu. Potem uzyskamy mały wariant snifera, czyli snifleta. Sniflet dorośnie po czterdziestu minutach. Gracz nie jest w stanie przyspieszyć tego procesu. Sniffer e, potrafi wywąchiwać nasiona starożytnych roślin. Grzyba, dzbanecznika i ogniokwiatu. Obie rośliny można posadzić na bloku up- mm, uprawnej ziemi. Sniffer można wywąchać nasiona na każdym rodzaju ziemi, na błocie oraz na bloku mchu.
Przejdźmy do drugiego moba, czyli wielbłąda. Wielbłąd to pasywny mob respiący się w pustynnych wioskach obok studni. I trzeba dodać, że po zabiciu nie respi się kolejny, ale można go rozmnożyć oraz uleczyć kaktusem. Na wielbłądzie można najeździć. Wielbłąda nie trzeba oswajać, wystarczy założyć mu siodło. Na wielbłądzie mogą siedzieć dwie osoby. Wielbłąd potrafi przechodzić przez półtorej kratki, więc można na nim z łatwością wejść na płotek. Płotek potrafi też daszować na dwanaście klatek, więc można w ten sposób pokonywać na przykład wąwozy. Wielbłąd jest na tyle wysoki, że żaden wariant zombie, kiedy na nim jesteśmy, nie może nas uderzyć. Kiedy opowiadałem o sniferze, wspomniałem o archeologii. Archeologia to system, który miał być wprowadzony już w jeden siedemnaście, ale to modek, więc mamy w jeden dwadzieścia. W ramach archeologii zostały dodane susy bloki piasku oraz żwiru. Wiru. Sus bloki piasku możemy spotkać w pustynnej studni, w nowym pomieszczeniu, w piramidzie, w morskich ruinach, na ciepłym oceanie oraz w nowej strukturze, jaką są ruiny szlaku. Susy bloki żwiru również możemy spotkać w nowej strukturze, jaką są ruiny szlaku oraz w podwodnych ruinach na, na zimnym oceanie. Zależnie od struktury, gdzie się pojawiły sus bloki, może znaleźć Znaleźć różne itemy. I w tym wzór na dzbanki. Um, rybak, wzór uczni, wzór z łuku, ku, ręce do góry, wzór postaci unoszące ręce do góry, góry, ostrze, wzór miecza, alchemik, płomień, zagrożenie, wzór creepera, odkrywca, duch, łamane serce, skowit, górnik, statek, nagroda, ostoja, czaszka i niuch, czyli wzór ze sniferem. A jak jesteśmy w temacie wzorów, trzeba wspomnieć o wzorach na zbroję. Używając templetki i dowolnego surowca w Stole Kowalskim jesteśmy w stanie nadać wzory na naszą zbroję. Wzory są, są tylko dodatkiem kosmetycznym, w żaden sposób nie ulepszają naszej wzory. Nawet wyglądają zajebiście. Templetki jesteśmy, jesteśmy w stanie znaleźć w skrzynkach, w strukturach, wyjątkowe są Kate, które możemy wyrobić z Eden Chardiana, Ender Guardiana, Ender Kettle, nie, nie zaprzeczę schod. A z kolei Faraday, Sherpy, Host, Racer możemy odkopać z sus żwiru w ruinach szlaku. Szlaku, ku, Wzór Coast możemy znaleźć w statku, powielić za pomocą diamentów i kobla. White możemy znaleźć w dżunglowej świątyni. Tutaj zamiast zwykłego kobla używamy zamszonego, no i oczywiście diaksów. Um, Sentry w posterunku pobieramy go również cobblestone'em i diaksami. Dune możemy znaleźć w piramidzie, gdzie powiedzieć go możemy sandstone'em i diaksami. World, World i Sand możemy znaleźć w mieście Wardena. Na Sand z szansą każdej skrzyni jeden przecinek dwa procent, na World pięć procent. Oba powielamy za pomocą tego kamienia, jak się nazywa, fuck. I możemy w losowej skrzynce w twierdzy Dandu mamy, możemy znaleźć na dziesięć procent, ale już w bibliotece każda skrzynia zbieram ten wzór, mamy go za pomocą Endstone'a. Vex możemy znaleźć w leśnej posiadłości, pobieram go cobblestone'em i diaksami. Snout możemy znaleźć w bacie, pobieram go blackstone'em i nie zgadniecie, diaksami. To drugi netherowy wzór Ripe możemy znaleźć w netherowej fortecy, pobiera, powielamy go netherrackiem. Ostatni wzór Spy możemy znaleźć w nowym mieście, powielamy go blokiem purpuru.
W najnowszej aktualizacji zostanie dodana nowa płyta Lake. Jestem pewny, jak ją się czyta. Płyta, link do odsłuchania będzie znajdował się w opisie. Żeby ulepszyć Netherite, będziemy również potrzebować um, Nether Upgradera. Możemy go znaleźć w skrzynkach w Bastionie. Nie. Możemy kupować netherrackiem i diaksami sami. Oczywiście do ulepszenia wciąż będzie potrzebna sztuka netherytu. Została dodana nowa główka, czyli główka piglina. Możemy ją zdobyć jak pozostałe, czyli przez zabicie piglina naładowanym creeperem. Oraz jeszcze w temacie główek jest nowa funkcja, jeśli postawimy głowę moba na node bloku, wyda on dźwięk moba, a jaką jego główkę postawić. Na przykład jak postawimy na node bloku głowę creepera, to on wyda swoje charakterystyczne syknięcie. W aktualizacji jeden dwadzieścia, jak mówiłem na początku, pojawia się nowy biom, jaki jest wiśniowy, wygaj lub biom chińskich bajek, jak to woli. Woli e, pojawiają się na górzystych biomach. E, można znaleźć nowe wiśniowe drzewa oraz wiśniowe kwiatki. Jest oczywiście drewno wiśniowe, takie jasno-różowe, w tym wszystkie wyroby, tabliczki, łódki, I więc to byłoby na tyle w przeglądzie aktualizacji Trails Tails, a albo po polsku Szlaki Ogony. Do usłyszenia. Piszcie komentarze, bo na wszystkie odpowiadam. Pa!